Panie Marszałku, Wysoka Izbo, osiem lat rządów PiSu to jest, to są lata błyskawicznego zadłużania Polaków, to są lata łupienia i wywłaszczania pracujących Polaków z ich ciężko zarobionych pieniędzy i wreszcie to są lata uwłaszczania się pisowskiej nomenklatury na pieniądzach tychże pracujących Polaków. Po pierwsze, zadłużenie publiczne. dwa tysiące piętnasty rok, dziewięćset kilkadziesiąt miliardów złotych, w tym momencie ponad półtora biliona złotych. To są długi, które będą spłacały jeszcze nasze dzieci i wnuki. Jak mówi mój przedmówca, mnóstwo, kilkaset miliardów wyciągniętych poza budżet, poza kontrolę poselską, poza kontrolę obywateli. Nie wiemy, na co je wydajecie. Po drugie, łupiecie, wywłaszczacie pracujących Polaków nieustannymi podwyżkami podatków. Skumulowana inflacja za tylko tą kadencję to jest już około pięćdziesiąt procent. To jest wywłaszczanie Polaków z ich pieniędzy. Po trzecie, stworzyliście reżim kleptokratyczny, drenujecie bezwstydnie instytucje państwa, drenujecie spółki Skarbu Państwa, stworzyliście przez swoje kolesiostwo, nepotyzm, nową partyjną nomenklaturę, setki tysiące partyjnych milionerów za pieniądze Polaków. Ten projekt oczywiście nie przejdzie. On jest nie tylko bublem prawnym, on jest szczytem bezczelności, ale pokazuje też sposób waszego myślenia. Otóż wy chcielibyście się w tym momencie w sposób nielimitowany zadłużać, znaczy nie siebie, tylko zadłużać przyszłe pokolenia Polaków. I jeszcze chcielibyście dodatkowo, uwaga, konfiskować majątki Polaków na podstawie domniemania. No przecież to już jest naprawdę szczyt bezczelności, a może jakiejś choroby psychicznej. Szanowni Państwo, wszystko to oczywiście to zadłużanie, wywłaszczanie Polaków, uwłaszczanie się robicie najpierw pod pretekstem pandemii, a teraz pod pretekstem wojny na Ukrainie i pomocy Ukrainie. Konfederacja jest za tym, żeby się zbroić, Konfederacja jest za tym, żeby pomagać Ukrainie, ale pomagać z głową, w pewnych granicach, roztropnie i za zgodą Polaków. A czy ktokolwiek kiedykolwiek zapytał Polaków o, o zakres tej pomocy? Czy wy zapytaliście Polaków, czy zgadzają się na to, żebyśmy oddawali za darmo nasze czołgi, nasze samoloty, nie uzyskując za to ekwiwalentu rekompensaty od naszych sojuszników, tak jak na przykład to robią Czesi czy Słowacy? Czy zapytaliście kiedykolwiek Polaków, czy oni chcą finansować pięćset plus, a teraz osiemset plus dla obywateli obcego państwa? Czy zapytaliście o to, czy Polacy chcą w tym momencie składać się na kredyty dwa procent, co przyznał ostatnio Buda dla obywateli, pan minister Buda, przepraszam, dla obywateli obcego państwa, czyli Polak, który spłacił kredyt, spłaca kredyt, ma w tym momencie finansować tanie kredyty dla obywateli obcych państw, przede wszystkim dla obywateli Ukrainy. Czy zapytaliście Polaków, czy zgadzają się na dopłacanie do emerytury minimalnej tysiąc czterysta złotych obywatelowi Ukrainy, który przepracował w Polsce jeden miesiąc? Nie, nie zapytaliście, tak? Natomiast chcecie w tym momencie się w sposób nielimitowany zadłużać i i dalej opodatkowywać Polaków. Konfederacja się na ten projekt nie zgadza, natomiast skoro chcecie zmieniać konstytucję, to my składamy następujące poprawki. Wyrzucamy te wasze zapisy sprowadzające się do dalszego łupienia Polaków. Wprowadzamy natomiast dwa nasze zapisy w obronie kieszeni Polaków. Jeden ma brzmienie następujące. Każdemu zapewnia się możliwość nieograniczonych płatności gotówkowych. Sprzeciwiamy się dążeniu Morawieckiego, Tuska czy innego Hołowni do tego, żeby Polakom odebrać gotówkę. A drugie, Rzeczpospolita Polska posiada wyłączną kompetencję do nakładania podatków i innych danin publicznych. Nie zgadzamy się, żebyście wy oddawali kompetencje do nakładania podatków na Polaków instytucjom unijnym. Dziękuję bardzo.